Ja jestem roztrzepana, zostawiłam na lotnisku w ogóle kurtkę, szalik, w ogóle wszystko, co miałam. Wróciliśmy po to.
Twój udział w programie zaczął się od takiej sytuacji trochę tragikomicznej, bo e, nie dotarłaś do Gwatemali, tam gdzie zaczynaliście kręcić.
To wygląda tak, ja jestem po, po obejrzeniu odcinka, to wygląda tak, jak my byśmy z Pawłem specjalnie się zagubili i trzy dni spędzili w spa. Natomiast byliśmy w tym hotelu osiem godzin. Słuchaj, to było straszne, bo wiesz, ja leciałam, ja się spóźniłam na koncert, na Boże, na, do programu, dlatego że gram koncert w klubie Park. I byłam pewna, że lecę sama. I bałam się tego, że lecę sama, dlatego że mówię, wiesz, te wszystkie przesiadki, to jest jednak podróż do Gwatemali. Cokolwiek by się stało, trochę się tego bałam. I jak zobaczyłam Pawła, który okazało się miał zdjęcia i leci ze mną, wiesz, kamień mi spadł z serca. I dostaliśmy rozpiskę naszych przesiadek i tej rozpiski nie było na tej liście. My powinniśmy poczekać w samolocie i dolecieć na miejsce, a my zaspani wysiedliśmy z tego samolotu. I teraz uważaj, nie ma naszych bagaży. Ja mówię, zgubili nam bagaże. Jak my w ogóle w tym programie bez bagażu, to jest koniec. Bez tych wszystkich rzeczy. Okazało się, że nie, że zgubili nam bagaże, tylko my wysiedliśmy na Kostaryce zamiast w Gwatemali. Wyobraź sobie, że ja bym była tam sama, ja bym umarła. I wiesz, Paweł naprawdę się zachował jak facet, bo ogarnął temat. Powiedział, dobra, jedziemy do hotelu, uspokój się, zadzwonimy do produkcji. Oni nas poprosili o nagranie filmików, że jest okej. Ale bałam się, bałam się o Żanetę, bałam się, czy w ogóle wystartujemy, czy nas wywalą z tego programu. Ja nie wiedziałam w ogóle. I wiesz, no pojechaliśmy do hotelu, przespaliśmy noc. To, było, słuchaj, to była pierwsza noc, którą przespałam i ostatnia w tym programie, bo już potem to było naprawdę ciężko z snem. E, przypomina mi się taka noc, jak z Żanetą byłyśmy w domku takim, ja mówię, Jezu, jak cudownie. A okazało się, że tam jest niemowlę, które całą noc płakało. <laughs> Więc, no tam były przygody naprawdę grube, ale wiesz, wygląda to, ja zawsze maskuję śmiechem stres, ale no nie było mi wtedy do śmiechu, nie?
Kto nie wie, to, to dobrze wygląda, tak? Bo e, podczas tej przygody na Kostaryce trafiłaś na Pawła Deląga, właściwie już wcześniej, tak? W samolocie. E, jak się okazało, wy kiedyś byliście ze sobą razem. Czy to podeszliście na luzie, czy nie obyło się bez jakichś niezręczności?
Coś, ty my z Pawłem mamy, wiesz, bardzo sporadyczny, bardzo, wiesz, dużo pracujemy. Ja mam, wiesz, rodzinę, Paweł ciągle gdzieś w rozjazdach, tu Rosja, kariera, ale jednak mamy kontakt. Wiesz, potrafiliśmy, nie wiem, tam raz na pół roku, rok do siebie napisać coś miłego, jakieś życzenia urodzinowe. Wiesz, ja, ja mam dobry kontakt w ogóle z, z, z byłymi partnerami, czy, czy z ludźmi, z którymi na przykład, nie wiem, znam się z podstawówki, z liceum. Lubię pielęgnować takie znajomości. Ja mam do Pawła duży sentyment i wiesz, i to było naprawdę dawno i w ogóle, wiesz, jakby naprawdę, no ja byłam wtedy dzieckiem na studiach, wiesz, ale było mi, jak zobaczyłam w Warszawie, bo już w Warszawie z Pawłem się na lotnisku zobaczyliśmy, było mi miło, jak go zobaczyłam, bardzo. I Paweł mi bardzo pomógł w tym locie i, i dbał o mnie. Ja jestem roztrzepana, zostawiłam na lotnisku w ogóle kurtkę, szalik, w ogóle wszystko, co miałam. Wróciliśmy po to. Wiesz, Paweł tak dbał o mnie tam bardzo, no i, i to było bardzo miłe.